Siemano. Z tej strony Mister, witam was w kolejnym odcinku Tomb Raidera. Weszliśmy do grobowca i sprawdzamy, co tu na mnie czeka.
Hmm, gilded figures, servants of the Sun Queen.
Dalej gram na mojej fantastycznej klawiaturze. Nie ogarnąłem. Naciśnij F. Oh shit, chyba... Albo może i tak miałem zrobić? Tak wyglądało, jakbym to miał zrobić. Sprawdźmy jeszcze, co tu...
Sacrifice, murder. There's no record of these kinds of rituals in ancient Yamatai.
Może to nie było starożytne Yamatai.
Unless it was erased from the texts.
Oh shit. Mm. Dobra, czyli czymś musimy obciążyć chyba tamtą stronę, żeby wspiąć się wyżej, tak? A, i to spadnie nam wtedy tutaj. Okej, a jak ja stąd niby mam wyjść? Dobra, jakieś pomysły? Jak ja stąd mam teraz wyjść? Aha, dobra, to wszystko wyjaśnia. To tutaj. Um, czyli coś tam musimy... A, dobra, chwila, możemy tu przeskoczyć chyba. A, tylko szybko. Naciśnij E, by zapalić. Okej. No to pa. Jeszcze to mogę podrzucać? No to pa. Hy, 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 hy. Podrzucamy sobie. A chwila, tego przypadkiem nie mogę podpalić? Może dopiero jak będzie na dole. No, złaź na dół. Um, tam widzę linę, czyli pewnie tam jest droga powrotna. Ale, ale, ale. Takie dziadostwa. O, właśnie. A, to są zwłoki. Dobrze wiedzieć. No to teraz będzie śmierdziało trupem i tutaj, cholera. Ale dzięki temu będziemy lżejsi? Ta, zgadza się. Ale jestem mądry. O. Czyli będę musiał się śpieszyć, żeby tam przeskoczyć. Naciśnij F. Eee, albo i nie. Hopsaj do góry, dziewczyno. Dobra. Pięknie. Oj, pochodeńka mi zgasła. Ale dobrze idzie, dobrze idzie, łatwo idzie. Nie jest tak trudna gra, jak się wydaje. Eee, czy ja mogę sobie odpalić od tej pochodni? Oczywiście nie mogę, co za bezsens, ale mogę od tego.
This may have been built in honor of her priestesses. Incredible.
Tutaj widzę jakąś pułapkę. O, chwila, co to jest? Naciśnij, aby zbadać. Oh shit! <gasps> Wow, zobaczyła błyskotki. Typowa kobieta.
<clears throat> Coś dostałem. Wioska w górach, znaleziono mapę reliktów. Zobacz ich położenie na mapie. A. Dobra. Jakoś mogę oddalać to? Nie mogę sobie oddalać. Szlak. Ale za to... Za to widzę, że my mamy tu ładny kawałek tej wyspy do ogarnięcia. Nie, może to jest już jednak poza wyspą. Wątpię, żebyśmy mieli chyba całą eksplorować. To by było troszkę, troszkę straszne, ale widzę, że mamy tutaj dojść. Co my tu jeszcze mamy? Umiejętności, instynkt łowcy, bla bla bla, sprzęt. Właśnie, przecież ja mogłem... Mm, mogłem sobie ulepszać takie rzeczy. Muszę znaleźć kolejne ognisko i będziemy sobie troszeczkę ulepszać. A to jednak nie była pułapka. Dobra, czyli wracamy na szybko po naszej linie. O, pięknie to wyminęłaś. Zuch, dziewczynka, zuch. Ale odpal mi tylko pochodnie. Bo tak naprawdę nie wiem, co tam będzie na mnie dalej czyhać. A, chwila. E, tu mamy ognisko. To od razu ulepszamy. Zapomniałem, że tutaj mamy ognisko. Umiejętności. Dawaj mi od razu umiejętności. Ehm, to? Umiejętności, umiejętności. Wzmocnione ramiona, cieciwa z oliwą. Eee, Okej. Czyli tak. Eee, z ramiona łuku umożliwiają silniejsze naciągnięcie, co zwiększa zadawane obrażenia. Umożliwia szybsze strzelanie. No obydwa sobie mogę pozwolić. A częściej raczej będę chyba z łuku korzystał. Dobra. Czyli to mamy ulepszone. Eee, broń krótka. Eee, co my tutaj mamy? Stabilizator serii, dłuższy magazynek, reduktor odrzutu, hamulec wylotowy, yy, czuły spust. Ok. To mamy ulepszone. Eee, co my tu jeszcze mamy? Czuły spust. Dobrze, no to idźmy dalej. Idźmy dalej, broń krótka i to. Ok. Chyba tyle. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Zobacz kategorię. Yy... Jeden punkt. Wyszukiwanie naboi już mamy. Umiejętne oprawianie ciał zwierząt pozwala zdobyć więcej surowców. Eee, zmysł zbieracza. Przeszukaj gruntowne skrzynie i schowki, by znaleźć więcej surowców. Skrytek z żywnością. Instynkt łowcy. A to drugie co mamy? Pewny strzał. I tutaj mamy maksymalną ilość amunicji. Efektywne korzystanie z toreb i kieszeni umożliwia noszenie większej ilości amunicji. Jak najbardziej. Uuu! Dobra, krótkofalówka. Opanuj. <clears throat> Dobra. Idzie mi lepiej niż myślałem.
Daj mi tylko ogień jeszcze raz, kobieto. Niestety muszę się wrócić po niego. I wynieśmy się stąd. Wynieśmy się na otwartą przestrzeń. Miejmy nadzieję, że jakoś szybko mi teraz pójdzie wychodzenie z tych labiryntów. Oj, doładowywanie się jest trochę uciążliwe. Pięknie. Tam mamy wyjście. Mam nadzieję, że jakiś szaleniec się tu zaraz nie zjawi, nie będzie chciał mnie zepchnąć. E, mapa z okna naciśnij by zobaczyć. Może jednak będziemy mieć większość tej mapy. Może nie większość, ale dobry kawałek. Na pewno. Tak mi się wydaje. Skacz, kobieto, skacz. A już myślałem, że ktoś tu będzie wchodził. I to była tylko jedna... A, okej. To była tylko jedna mała jaskinka. Dobrze, dobrze. Łę. Dobra, w takim wypadku, jak ja mam się dostać e, w inne miejsca? Tu mamy tab, taba nie chcę, chcę mieć to. To już mamy. A to wszystko wyjaśnia. Nie zauważyłem wcześniej tej ściany, że tutaj można się spinać. Dobra, to idziemy tutaj. Hopsaj, E naciskaj i gasimy pochodeńkę. Niestety, znowu. <clears throat> Dobra, spinamy się naszą piękną, zuchwałą, małą panią archeologist. Eee... O Boże! Niewiele brakowało. I zginąłbym.
You find anything?
No, nothing.
What?
Nothing! There's no one up here! They never make it up this far!
Should we head back up to the bunker?
Nah, let's wait out the storm.
Got it!
Stay alert!
Let's move inside.
Okej. Dobrze, schować się, schować, schować.
Good idea.
We got some time. Might as well relax. They'll probably put us on wreck duty later.
What do you think they use it for?
What, radio tower?
Yeah. It still works, right?
Probably. We got people up there guarding it day and night. Matthias doesn't want anyone going near it.
You think he has a line to the outside?
Why do you think most survivors ever make it up this far?
What do you mean?
Matthias knows exactly when a new ship is coming in. We always have plenty of time to prepare.
So, he's fishing. Using that tower to lure ships.
Exactly.
But why?
I think he's trying to find her.
A.
You really believe in any of that?
I... I don't know. We shouldn't talk about it. Let's just get some rest.
Yeah, you're probably right.
No idźcie już.
Idźcie już, ponieważ... E, no, w zasadzie mógłbym tutaj wskoczyć do wody, tylko nie wiem, czy ta woda by mnie nie ściągnęła. Więc wolałbym może nie ryzykować, albo... E, alright. E, a jakbym sobie przeskoczył tutaj?
Oh, damn it! Help me out here!
Szlak. No chodź. Ej, shit! Ej, nie, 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 bez takich. O, szlak. Okej. No tego się nie spodziewałem. E, czyli tak naprawdę co ja tu mogę zrobić i w jaki sposób? Bla, bla, bla. Znowu będą gadać? Oby nie. No jak będą gadać znowu. O, szlak.
No, nothing.
What?
Nothing! There's no one up here! They never make it up this far!
Should we head back up to the bunker?
Nah, let's wait out the storm.
Aha, czyli to nic nie robi.
Stay alert!
Let's move inside.
Ha! Nie widzieli.
It's a good idea. We got some time. Might as well relax. Probably.
Nie ma takiego łażenia. Cie, cicho być. Nie! Dawaj te zwłoki tutaj. A gdzie jest jeszcze jeden koleś? Tu jeszcze jeden ziomek powinien być. Gdzie on jest? Coś tu znalazłem. Co tu się świeci? Mogę kuraka zabić? Kurak, nie ruszaj się. Nie, no, no. <gasps> Mogłem zabić kurczaka. <laughs> Sadystyczny kurczak, martwy kurczak. Zobaczmy, co tu mamy w takim wypadku. Tu mamy skrzyneczkę. Zobaczmy, co ci panowie tutaj ukrywali. Tu mam jakieś przejście. Okej. Zobaczmy, czy u tamtego knypka coś przypadkiem nie było. Ale to był chyba jeszcze jeden facet. Tak mi się wydaje, że był, ale gdzieś zaginął. A wiedziałem, że to będzie jakaś skrzynka. U, nawet dwie. Więc będzie więcej surowców dla mnie. U.
I have spoken to some of the villagers on the island. I was expressly forbidden to leave the palace, but this did not stop me.
My duties here are clear. I must learn the truth, but the stories I uncovered defy belief. Rumors abound of the queen's communion with the spiritual world. They say she commands the sun and the rain, that her lands are abundant by her will alone. <laughs> This is certainly nonsense. But what can be the cause of such whispers? Is this how she controls her people, by engaging their primitive superstitions? I saw absolute reverence in their eyes when they spoke of her. Yet I also sense fear. Her people are treated with fairness, taxed reasonably, and are well protected by her storm god. No wonder some of them even pray to her. It's as if she were more than just a queen to them. Spreading discontent through her people may well be a harder task than I imagined.
Okej. Kolejne nowości, kolejne nowości, dobrze wiedzieć, warto odkrywać. Chatka, puchatka, tu nic nie ma. Czyli wracamy tędy. Zakręcamy w powietrzu, jestem jak Superman prawie, tylko że jestem kobietą. Eee... Czyli tutaj nic nie ma, tak? Okej. A. Czyli stąd mam wyskoczyć tu? Tak. <clears throat> Wyskoczymy, wyjdziemy. Znowu potrzebuję ognia i znowu nie mam ognia. Uuu, to jest drugie pięterełę. O ty skubana, aleś mnie wystraszyła. U.
A kind of mortar and pestle, probably used for preparing medicinal herbs.
Fajna sprawa z tym jest, odkrywaniem. Naprawdę bardzo, bardzo fajna. Eee, zbadaj, by znaleźć ukryte informacje. Gdzie te informacje mogą być?
There are small bone fragments in the mortar well. Hopefully animal bones.
Hmm, drobne kawałki kości, mam nadzieję, że zwierzęcych. No, miejmy nadzieję. Jak nie, to nie. Eee, ale widzę, że tu jest dużo więcej rzeczy poukrywanych, o których ja tak naprawdę nie miałem pojęcia. A, czyli tu coś jeszcze mamy, tu coś jest zablokowane, tu jest coś. Wszystko, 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 wszystko coś gdzieś prowadzi do czegoś. Pięknie skacz, moja wojownicza wojowniczko. Żadnego ziomka nie ma do zestrzelenia? Żaden problem, ja ich tu mogę wszystkich ostrzelać. Ja z tym nie mam najmniejszego problemu. A, i myślę, że tędy musimy się udać. Ponieważ tutaj... Tutaj prowadzą nas te wszystkie rzeczy. Um, Okej, ale co dalej?
Um, albo i nie, może tam mamy się udać. Czyli tak naprawdę trochę z rozpędu. Tam jest coś zablokowane. Dobra, czy idziemy tędy? Nikogo nie ma? Oj. Nie podoba mi się ten most. Oh shit. Holy crap. Łap się ściany. O skubana, ale mnie wystraszyła, że jeszcze spadnie. O.
Lara, are you there?
Czemu nie odpowiesz?
Reyes, did you find Sam?
We're still on her trail.
I'm going to try and send an S O S from an old radio tower up here. Any tips?
Hey, Lara. You're gonna need to find the communications console. It'll look like a bunch of old switchboards.
Okay, I'll let you know when I find it.
Okej. Dobrze wiedzieć. Um, spacja wyskoczyć, ale czy tam się coś nie kryje na mnie złego? No ja już nie chciałbym natrafić na jakieś znowu...
Hey, wake up, wake up! We got an intruder!
O szlak.
Please! You don't need to do this!
Are you fucking kidding me? Już do mnie strzelają? Poszedł mi stąd. Wystaw ten łeb, wystaw ten łeb, wystaw ten łeb. No nie wystrzeliłem jeszcze. O nie. Teraz cię tu załatwię. A jak nie, to tego drugiego. Oh shit. Hehehehe. Nie macie szans. Jestem lepszy od was wszystkich. Jestem jak James Bond albo jak Hitman. Hmm. Z jednej strony chciałbym zapalić to, ale z drugiej strony nie chcia... Nie chciałbym tego zapalać. Ponieważ te typy na pewno gdzieś tu będą czekać na mnie, a nie wiem, czy światło ich przyciąga, czy też nie.
I have a bad feeling about this.
Ja też mam złe przeczucia i gigantyczny szczur właśnie tu przebiegł. O, wieża niedaleko, bardzo niedaleko. Czemu ty idziesz sama? What the fuck? Szalona kobieto. Nie kieruj tak się sama. No nie wierzę. Będzie film oglądać, zamiast się rozgrzać najpierw.
I'm telling you, Reyes, it's mechanical, not an electrical problem.
Now, Alex.
Uh, this looks like it might be uh, an electrical problem.
You think?
Oh, hello. Hey, is this little fox, huh?
Ah, she's cute, huh?
<laughs>
Yes, Alicia.
Cute, yeah.
It's my daughter.
Alicia, I like that. Oh.
fourteen years old and smarter than you'll ever be.
She must, must get that from her father.
Don't give him the attention. And, yeah.
I'll take a look at this. Probably electrical. From her father. Nice one.
So I was on the loch, right, doing a spot of midnight fishing.
Hey, Grim, time to batten down the hatches.
I be right with you. So I was on the loch, right, and this thing comes looming at me, looming out of the water it was. So I give it a old Glasgow kiss, you know. Gets you out of trouble nine times out of ten, that does. Took me a week to sleep that night off, and I've not touched a drop since. See you at dinner, Sam.
Hm. Szkot. Jaki fajny.
All right, can we take B-roll, please?
Eee, okej.
Thank you. Doctor James Whitman, filler fifteen, take three, and action.
Okay, now take a firm grip and then slice him down the belly like this. Yeah, you got it.
Good Lord, cut, cut, cut!
Okay. Co za ofiara.
Is, is he coming back?
Ugh, I'll go get him.
<laughs> Ojej, co za ofiara.
The world-renowned archaeologist, Mister Doctor James Whitman.
Discover rare fish. I don't cut rare breeds of fish.
It's just a fish. It's fine.
I know it's just a fish.
You're gonna be fine.
This damned reality T V business.
Próba numer pięćset dwadzieścia jeden.
I'm, I'm meant to be bringing culture to the people, Sam, not dinner. Uh, no offense, Jonah.
The audience demands content, Doctor Whitman. You know that. So until we find the Lost Kingdom, we need footage like this. Come on, let's just take it from the top, okay? We're gonna make you look like Gordon Ramsay in editing. Doctor James Whitman, filler fifteen, take four, action.
Okay, now take a firm grip and then slice him down the belly like that.
I've studied them so much, I can see charts on the back of my eyelids. But if I'm not right about Yamatai being in the Dragon's Triangle.
I remember when you found that in one of your father's digs. You ran up and showed it to me dressed in your penguin pajamas.
<laughs> I was five years old. It was my first find.
Yeah. You've got great instincts, girl. You just have to trust them.
Mm, that's what my father used to say.
Now, there was a man that ran on instinct. For better or worse. He would have been so proud of you, Lara.
We're getting closer to the storm.
Well, whatever's coming, we'll get through it, eh?
O, to nas przybliża trochę jednak z tą historią. Fajne te filmiki, podobają mi się.
Okay, Lara. Pull yourself together.
Ale niestety jest czas zakończyć ten odcinek.
They're counting on you.
Mam nadzieję, że się podobało. Kolejny już niebawem. Pa!